Witam, witam mordeczki, filmik na czwartek, seria dzienna piłka nożna. Zapraszam wszystkich na filmik. Czwartkowe bombeczki to Portimonense z F C Porto, mecz towarzyski na jedynce za sześć pięćdziesiąt. Mamy kursy powyżej dwa zero, Kowno z Rozumberokiem na dwójce dwa zero. Jest to oczywiście Liga Konferencji, mamy trzy pozycje z Ligi Konferencji, poza tym S J K Flora za dwa pięćdziesiąt na dwójce i na dwójce Dynamo Mińsk z Decicem. Na jedynce za to mamy Aremo Borneo. Jest to mecz w Indonezji, dwa dwadzieścia pięć za to płacą. Czwartkowe remisy to Istra Lazio trzy dwadzieścia, Goiás Atletico Go trzy zero, Santos Corinthians trzy piętnaście, Tapatitlos de Morelos Raja dwa trzy dwadzieścia pięć i Tormenta Greenville trzy dwadzieścia. Królewski kuponik na czwartek to wygrana Lechii Gdańsk, Pogoń Szczecin z Reykjavikiem na overze dwa i pół i Żalgiris Kowno z Rozumberokiem na overze dwa i pół. Do wyjęcia równe dwa sto z tego kuponiku królewskiego. Liga Typera to mecz Hamrutu z Alaszkertem. Typujemy do godziny dwudziestej w czwartek. Odpowiedź warta pięć punktów do rankingu Ligi Typera. Ten ranking zostanie zaktualizowany w filmie statystycznym. Film pojawi się dzisiaj po południu, późnym wieczorem można tak powiedzieć. Muszę zdążyć to wszystko jeszcze nagrać i porobić statystyki. Dopiero wróciłem, tak więc troszeczkę czasu mi to zajmie, potem wrzucę na serwer. Filmik trzeba jeszcze obrobić, tak więc myślę, że między dwudziestą pierwszą a dwudziestą drugą powinien się pojawić filmik statystyczny z poprzedniego tygodnia i tam będzie również Liga Typera zaktualizowana. Jeśli chodzi o grupy V I P-owskie, zapraszam serdecznie do grupek V I P-owskich. Z piłki nożnej mamy V I P Standard, V I P Premium. Zainteresowanych dołączeniem zapraszam na sport predictions kropka p l, małpa gmail kropka com. Zapraszam również do wspierania kanału, tam oczywiście filmy na puchary europejskie z dodatkowymi kuponami. Będą również dodatkowe kuponiki do Ligi Polskiej, która zaczyna w ten weekend. W ogóle taki filmik na top ligi, tak naprawdę tylko na Ligę Polską, pojawi się już jutro na kanale. A ja dziękuję już Wam za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i do usłyszonka w kolejnych filmikach.